Cześć, poprzednie zadanie rozwiązaliśmy sobie metodą dzielenia wielomianów przez kresk, pod kreską, a teraz proponuję Wam nauczyć się schematu Hornera, który jest dużo, dużo szybszy i można to zrobić nie robiąc błędów. Tylko pierwsza rzecz, jaką musimy sprawdzić, to jest, czy nasz dwumian, przez który dzielimy, czy przed x jest współczynnik jeden. Jeśli tutaj nie mamy współczynnika, no to możemy sobie spokojnie dzielić bez żadnych kombinacji metodą schemat Hornera. Tutaj nasze przykłady są wszystkie takie, że mamy po, po prostu dzielimy przez x i plus lub minus jakaś liczba, czyli schemat Hornera jest jak najbardziej łatwy do wykorzystania. I co robimy? Słuchajcie, robimy sobie tabelkę i będziemy wypisywać współczynniki wielomianu i będziemy wypisywać nasz pierwiastek, który właściwie to nie pierwiastek, tylko miejsce zerowe tego dwumianu q, czyli tutaj dwumian q mamy w pierwszym przykładzie x minus cztery, to znaczy, że będziemy wpisywać tutaj czwórkę, tak? Bo przy, dla x równego cztery ten dwumian wynosi zero, czyli cztery tutaj. A tu na górze wpisujemy współczynniki wielomianu. Zaczynamy od najwyższego, czyli przy x, od najwyższej potęgi oczywiście, czyli przy x do trzeciej mamy dwójkę, przy x do kwadratu mamy jedynkę, jak nie jest nic napisane, to znaczy, że jeden. Tutaj przy x mamy jedynkę i wyraz wolny to minus jeden. I teraz ważne jest tutaj, żeby wypisać wszystkie współczynniki, nawet jeśli niektórych nie widać, bo jeśli na przykład tutaj by nie było napisane x kwadrat, to znaczy, że tu mamy zero x kwadrat i wtedy musielibyśmy wpisać zero, ale tutaj nie ma tego przypadku, wszystkie są potęgi x. I teraz, co robimy? Pierwsza rzecz, jaką robimy, to jest przepisujemy sobie ten pierwszy współczynnik na dół tutaj i wpisujemy tutaj dwójeczkę. I teraz co będziemy robić? Mnożymy dwa razy cztery, czyli to mnożymy dwa razy cztery i wpisujemy wynik tutaj osiem. I teraz będziemy to sumować, czyli tutaj mamy mnożenie, tak, a tutaj sumujemy i wychodzi nam wynik o, tutaj akurat dziewięć, tak? I teraz znowu mnożymy przez cztery, czyli dziewięć razy cztery, będziemy wszystko mnożyć razy cztery, wyniki dodawania. dziewięć razy cztery daje nam trzydzieści sześć. Teraz sumujemy. Tak, znowu to samo, to jest tak jakby cały czas robimy w kółko to samo, czyli dziewięć, jeden plus trzydzieści sześć daje nam trzydzieści siedem i teraz mnożymy trzydzieści siedem razy cztery, to wychodzi nam sto dwadzieścia plus dwadzieścia osiem, czyli sto czterdzieści osiem.
I sumujemy sto czterdzieści osiem i minus jeden, czyli sto czterdzieści, sto czterdzieści siedem. I teraz wiemy tak, nasza reszta to jest tutaj w ostatnim miejscu. Tutaj mamy resztę wielomianu, a tutaj mamy współczynniki przy potęgach o jeden niższych w wyniku, bo wynik nasz ma niższą potęgę o jeden, prawda, zawsze wynik dzielenia wielomianu, czyli możemy sobie zapisać teraz tak, jeśli to było x do trzeciej, no to yy, o tak, zapiszę Wam od razu w od x, to się równa x minus cztery, tak, bo przez to dzieliliśmy i nasz wynik, a wynik wygląda tak. dwa to jest nasz pierwszy współczynnik, czyli ten, i o jeden niższa potęga przy x, czyli x kwadrat. Następny to jest przy x, czyli plus dziewięć x. Następny to jest wyraz wolny, tak, plus trzydzieści siedem. I tu zamykamy nawias, bo to jest nasz wynik dzielenia i mamy jeszcze resztę plus sto czterdzieści siedem. A teraz będziemy dzielić następny wielomian. Więc znowu rysujemy sobie tabelkę. Teraz mamy znowu wielomian trzeciego stopnia do, do podzielenia, czyli tak, najpierw piszemy tak, nasze miejsce zerowe tego wielomianu x plus trzy, czyli gdzie on się zeruje, no dla x równego minus trzy on się wyzeruje, więc piszemy minus trzy. A teraz na górze współczynniki przy kolejnych potęgach x, czyli mamy przy x do trzeciej nie mamy nic, to znaczy, że to jest jeden, tak? Teraz kolejny, jeśli tu mamy trzecia potęga, to powinien być x kwadrat. Jeśli nie mamy x kwadrat, to znaczy, że on został wymnożony przez zero, prawda? Teraz następny to jest pierwsza potęga, czyli trzy i wyraz wolny, czyli siedem. Dobra, to teraz co robimy? Najpierw przepisujemy naszą jedynkę na dół i tutaj będzie jeden. Teraz wymnażamy jeden razy minus trzy, czyli tutaj będzie minus trzy. Sumujemy ze sobą zero i minus trzy, wychodzi minus trzy. Teraz mnożymy minus trzy razy minus trzy i wpisujemy wynik tutaj, to będzie dziewięć oczywiście. Sumujemy, to jest dwanaście. dwanaście razy minus trzy to jest minus trzydzieści sześć i sumujemy, czyli wychodzi nam minus dwadzieścia dziewięć. I teraz piszemy sobie w od x, to się równa x plus trzy, przez które dzieliliśmy, razy nasz wynik, czyli mamy potęgę o jeden mniejszą, czyli x kwadrat. Pierwszy współczynnik to jeden, czyli x kwadrat. Dalej mamy minus trzy. Teraz będzie x oczywiście następny. Następnie to jest wyraz wolny, czyli dwanaście, dodać dwanaście i reszta minus dwadzieścia dziewięć. Następne trzy x do czwartej minus x kwadrat. Tutaj rysujemy znowu tabelkę.
Dobrze. Miejsce zerowe naszego dwumianu, przez który dzielimy, to jest jeden. E, tutaj wpisujemy mm, współczynniki trzy, tak, przy x do czwartej. Następny to jest x do trzeciej, nie występuje, to znaczy, że zero. Teraz x kwadrat, czyli minus jeden. Jeśli mamy, nie ma tu żadnego, to znaczy, że jeden, prawda? Tylko pamiętamy o znakach, minus jeden. Następny jest x, przy x mamy zero i następny jest wyraz wolny, też zero. Też pamiętamy o wyrazie wolnym. Przepisujemy trójkę na dół, trzy. Teraz mnożymy trzy razy jeden daje nam trzy. Sumujemy, daje trzy. trzy razy jeden daje trzy. Sumujemy, minus jeden i trzy, czyli dwa. dwa razy jeden to dwa. Suma zero i dwa to dwa. dwa razy jeden dwa, czyli wynik tutaj sumy też jest dwa, czyli dwa to będzie nasza reszta. I piszemy sobie w od x to będzie równe x minus jeden razy nasz wynik, wynik dzielenia, czyli trzy jest pierwszy nasz współczynnik, potęga o jeden mniejsza niż wielomiany, nie, czyli x do trzeciej. Czyli dalej już automatycznie plus trzy x kwadrat plus dwa x plus dwa i reszta dwa. Następnie e, tutaj znowu rysujemy tabelkę, jak zwykle. E, I tak, e, miejsce zerowe naszego dwumianu q to będzie minus sześć, prawda? Bo dla x minus sześć to plus sześć daje zero. E, I współczynniki przy x do trzeciej jedynka, przy x kwadrat ósemka, następne jest x, czyli jedenaście i minus cztery wyraz wolny. Przepisujemy jedynkę, jeden razy minus sześć daje minus sześć, sumujemy dwa, dwa razy minus sześć to jest minus dwanaście, sumujemy minus jeden, minus jeden razy minus sześć to jest sześć i sumujemy, wychodzi dwa. No to teraz piszemy wynik w od x, to się równa x plus sześć razy nasz wynik, czyli o jeden niższa potęga, czyli x kwadrat, jeden x kwadrat, czyli x kwadrat, następnie plus dwa x, wyraz wolny minus jeden i reszta dwa. Następny. Nasz, um, nasze miejsce zerowe dwumianu q to jest minus jedna druga. I teraz e, współczynniki dwa, teraz x kwadrat siedem, teraz x i wyraz wolny minus dwa. Przepisujemy dwójkę, mnożymy dwa razy minus jedna druga to minus jeden, sumujemy, wychodzi sześć. sześć razy minus jedna druga to jest minus trzy, tak, bo minus sześć drugich skracamy sobie, to jest minus trzy.
Sumujemy, wychodzi zero, zero razy minus jedna druga to zero i reszta wychodzi minus dwa. Zapisujemy sobie wielomian w postaci iloczynowej x plus jedna druga i razy nasz wynik dwa. Teraz x kwadrat, bo to jest o jeden niższa potęga niż naszego głównego wielomianu, plus sześć x, wyraz wolny zero, czyli nie piszemy, i odjąć dwa. I jeszcze ostatnie. Jak widzicie, chyba dużo szybciej, prawda, jest wykorzystać tę metodę. Tu mamy jedna czwarta. E, tutaj będzie dwanaście, następny mamy jeden, następny mamy minus jeden, a tu mamy trzy. E, przepisujemy dwunastkę. dwanaście razy jedna czwarta to oczywiście jest trzy. To sumujemy, wychodzi cztery. cztery razy jedna czwarta to jeden. Suma nam wychodzi zero i zero razy jedna czwarta to zero, więc wynik wychodzi tutaj reszty trzy. I przepisujemy teraz wzór na wielomian w postaci iloczynowej x minus jedna czwarta i razy wynik. Zaczynamy od dwunastu, o jeden niższa potęga, czyli x kwadrat, potem plus cztery x, wyraz wolny to zero, więc nie piszemy, i jeszcze plus trzy.